Ile godzin minimalnie wynosi regularny okres dziennego odpoczynku kierowcy autobusu? A. dziewięć kolejnych godzin, B. jedenaście kolejnych godzin, C. trzynaście godzin.
No i moi drodzy, na mocy rozporządzenia Parlamentu Europejskiego o numerze pięćset sześćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące sześć yy, kierowca autobusu, ale i również kierowca samochodu ciężarowego yy, ma obowiązek yy, wykorzystać, czy wykorzystać, yy, tak, wykorzystać odpoczynek dzienny w trzech formach. Regularny, skrócony i regularny podzielony. I w przypadku tutaj zadanego pytania regularny okres, regularny okres dziennego odpoczynku nie może trwać krócej jak jedenaście godzin. W przypadku, tutaj widzimy, w przypadku dziewięciu godzin to jest okres skróconego, tak? Okres skróconego odpoczynku dziennego. Natomiast kierowca może sobie go podzielić. Pierwszy podział to jest trzygodzinny taki okres i następnie dziewięć godzin, łącznie daje nam jedenaście, ale w pytanie chodzi o regularny okres od-, okresu odpoczynku, dziennego okresu odpoczynku, więc odpowiedź prawidłową będzie odpowiedzią B.